Witam was w kolejnym odcinku Minecraft, jak widzicie. Na YouTubie nazywam się inaczej. Teraz ja tak Minecraft. To Mr. Squido. Elo.
Ale on mówi...
I muszę sobie mieć skina, bo jestem jakimś gościem z starożytnej Grecji.
Nie On mówi, że parę miliardów ludzi gra w tę gierkę. Nawet nie ma tyle ludzi na świecie, stary.
Nie w to, geniuszu! Nie w to, geniuszu!
Dawaj, no masz mnie tutaj.
Jest!
Nie mam. Nie.
Na świecie jest 7 miliardów ludzi.
Nie.
Tak, nie w ogóle.
Tak. Tak, no, 7 miliardów.
Mądrala, ty mówisz, że w tę gierę nawet parę miliardów ludzi.
Kurde, muszę jakoś stąd wyjść.
Ale to nie jest najpopularniejsza gra.
Przepraszam, ale moi koledzy gadają. Jak ja bym chciał wreszcie mieć spokój teraz. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Czekajcie. No patrz, no. Tutaj szepnę. Okej. Jest teraz spokój, cisza.
Zagramy w mojej mapce?
No ale nie mam neta. Teraz muszę włączyć na nowo ręcz.
O.
A nie, zobaczymy. To się był ten. Dobra. Tam pisze dyrektor, tak, dyrektor, dyrektor. Nie widzę za bardzo. No dobra, ja muszę stąd wyjść jakoś. Cześć, ja muszę. Dobra, muszę to zrobić. Nic. Na. Nic tu nie widzieliście, nic, wcale nie zniszczyłem drzwi. Nie, wcale, wcale. Działa, dobra. Może lepiej to będzie, jak zostawię to otwarte, jakbym się znowu wchodził. Tutaj mam dyrektora, dyrektorze Elo.
Zagramy na mojej mapce?
Patrz, jak go tutaj uwięzi.
Ej, zagramy na mojej mapce?
Nie. Nie, nie wyjdziesz stąd. Panie dyrektorze, patrz. Mr. Dyro. Co ty masz? <gasps> Co fortunę? Ej, ja muszę to sobie kupić, fortunę. Kurde, ja ciągle szukam tego. Tej właśnie książki z fortuną. Kurde. O, jest.
Ja na mojej sobie zagram.
Dobra. Czekaj, fortun, jest, mam. Fortuny 1.
A sprawdź na moją możesz.
Nie mogę. Fortuna 1 mam. I co ona robi? No daje więcej nam dirta. Patrzcie, mamy tutaj,
Kurde, ja myślałem, że to pigment.
ja w jakimś odcinku tutaj robiłem...
Ujo, ujo!
Ja w jednym odcinku robiłem tutaj koszykówkę, no i siatkówkę.
Armia zombiaków!
I nam próbowałam robić. Tutaj mam siatkówkę, tu mam piłeczkę, slimebola.
Uuu.
Tutaj mamy... Nie pamiętam, co to było, też slime. Nie, to było to.
Może być kolejny odcinek, jak zrobić trampolina?
Dobra, możemy zrobić tego. A w jeszcze innym odcinku zrobimy vloga. Bo chyba nie wysłałem takiego odcinka dzisiaj. Ja dlaczego ja jestem legendarny? Potem wam to powiem. Tutaj mam samochód policyjny. Jak możecie chyba dobrze wiedzieć na innym odcinku, czy tam ten.
Tutaj mam ten samochodzik policyjny, więc może coś tu. Tutaj próbowałam zrobić, no nie mówiąc, coś fajnego, ale...
Penis.
Dobra. Dobra, to ja może... To są moje kurczaki, tak? Nie, to są moje szkieletory. No to nie, no to nie. Wiecie co? Ja chyba będę... Kurde, kiedy ten deszcz się skończy? Ja muszę iść do domu, którego okradłem. No, w odcinku. No kurde, tego, które nie... A tutaj mamy... Tutaj się robi tak...
Spróbujcie na moją mapkę możesz.
Nie mogę, mówię ci. Tutaj mam... O, super, go online. No go online, no ja... Dobra, kolega...
Przepraszamy, bo kolega ukradł dzieckowi rower.
No, ale tutaj mamy jakby takie ćwiczenie z łucznictwa, strzelanie z łuku w szkielety, jakieś tutaj głupie klipery i tutaj będziemy tak strzelać, jak widzicie. No, słyszeliście hamowanie. Przez to mnie bardzo uszy bolą i mam takie dziwne uczucie w buzi. Dobra, ja tutaj nic nie widzę, muszę iść szybko do domu. Wcale nie jestem na kreatywie. Nie, wcale. Dobra. Ja sobie pójdę spać. Dobra, jestem. No, dalej leję? Nie, nie leję. Okej, nie leję. Samochód policyjny, proszę bardzo. Pokażę wam, jak to wygląda od góry. Tutaj mamy ten, takie coś i... No.
Fajna jest to mapka.
Tutaj mam moje więzienie, które zbudowałem. Nawet duże więzienie. Patrz, to jest moje więzienie.
Fajna.
Tutaj mam pokój.
No jakby coś to elo, ja jestem już.
No, to kiedyś on też był Mr. Squido. Tutaj mamy salę z dyrektorem.
No nagrywaliśmy zamiast Pawła.
Patrz, tutaj mamy dyrektora, no nie. To jest
No, a mogę zapytać, jakim cudem masz żółte łóżko?
żółte, nie, po prostu też supak mi się włącza.
Aha, dobra, to jest tylko...
Jadalnia, tu mamy jadalnię z krową.
Miłek, pożyczysz neta? Miłek, pożyczysz neta?
Dobra, łazienka, tutaj mamy prysznice jakieś takie fajne.
Proszę bardzo.
Jakby co, to za chwilę przyjdę na tą mapkę, bo nasz kolega pożycza neta, więc za chwilę tam będę.
No, a ja będę gdzieś tutaj, żeby bo ja jestem tu z koło, mówiłem chyba już od dwa razy.
Na mapce?
No, na mojej mapce.
To jest taki prywatny serwer.
Nie znam. A, dobra.
Gdzie tutaj chyba autorzy coś nie pomyśleli, żeby tutaj naprawić te dziury. I takie coś. Ja tutaj akurat zbudowałem na tym serwerze, a tu takie, no nie wiem, co oni chcieli.
Masz netamiłka?
Tak, tak.
Ja nie wiem, czy mam tam Miłka, mojego kolegi.
O, masz.
Mam. Bardzo dużo. Dobra, to jest...
To ja idę do ciebie.
No to wchodź na serwer jakiegoś gościa, którego nie znam. To akurat to sam zadałem, to jest taki tutaj, to jest taki ten, są z Clash Royale. Tutaj są szkieleciki takie, o proszę bardzo, jak to widzicie. Bum, bum. To są takie szkielety.
To za chwilę wejdę.
O nie, szkielety padły. Dobra, muszę się za... Dobra. To serwer tutaj, ja to tutaj wysadzałem.
O, ja tu będę się rodził jakby co. Bo tu byłem już.
Parkura robię. To coś już. Teraz... A, nie. No dobra, zmieniałem się, dobra. No to zrobię to tak. Bam, bam, bam.
O, jestem.
Gdzie jesteś?
Znaczy za chwilę będę. O, tam gdzie ty.
Super.
To poczekaj na mnie.
No to ja sobie, A. O, ten!
Ej, ale włącz survival.
Nie.
Czemu no?
Bo nie lubię survivalu.
O, też mam creative'a. Jej.
Ale ty masz fajnie, bo ty masz normalnego supaka. A to jest serwer, my ten domek budowaliśmy. O, znowu wszedł z Minecrafta. Nie, jesteś.
Nie wyszedłem, tylko reklama mi się włączyła.
No, a to jest tak z serwera, patrz. To jest serwer, jakiś serwer. Na Friendach czy coś, i tutaj był jakiś serwer, policja.
No.
I tutaj po prostu jest koszykówka, siatkówka, samochód policyjny, domek, policja. Domek to sam budowałem.
Idę.
O kurde, gdzie ty jesteś? O, tutaj, dobra. Możemy potem zrobić ten ciąg dalszy.
Masz bardzo dziwnego skina.
Czekaj, odwrócę się do ciebie. Proszę, to jestem ja.
Elo. Pam.
A chcesz być więźniem?
Tak.
Dobra, no to musisz mnie słuchać. Gdzie ty idziesz?
Jej. Ej, czemu Dyro jest taki dziwny?
To sąd.
To był...
To sąd.
A, sąd. To idę. Ba, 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 ba.
Da, do więzienia. Do celi masz.
Pam.
Masz tutaj swoją celę. Nigdy stąd nie wyjdziesz. Nie wypuszczę cię. Nie może nic nie niszczyć. Ja cię pałką będę bił. Albo łopatą. Chcesz dostać łopatą? No właśnie.
Nie!
Już eliksiru masz, napij się. Ha, albo i nie. Mam pistolet. To nie będzie pistolet. Aha, ja tego nie mam. No kurde.
A ja mogę ci zombiaka zrodzić i co?
Nie możesz! Nie możesz!
No i co?
O kurde, jak się wystraszyłem.
<laughs>
Ale nie, Paweł, nie dawaj, proszę. To takie normalne więzienie.
To nie bij mnie.
Ja cię nie biję.
Ale chciałeś.
Dalej go biję, tego zombiaka.
Nie, a nie wykopuj tego, dobra? Załóż sobie, wiesz, więzienny ten. Czy ja tutaj widzę miecz?
Wcale nie.
Proszę pana, ja tu widzę miecz, diamentową zbroję.
Wcale nie. To nie ja.
Paweł. Widzę, że masz hełm diamentowy. Masz go na głowie.
Nie mam. O, teraz mam. Kurde, ja spodnie na ciałko sobie zakładam.
Czemu ty nie... Aha, czemu ty masz żelazną ten spodnie?
Masz hełmik.
Czemu ty masz żelazne spodnie?
To? Ja nie mam żelaznych.
Idziesz! Idziesz do jadalni. Na jadalnię idziesz.
Dobra, tylko muszę sobie buciki wziąć.
Na jadalnię! Mówiłem ci na jadalnię.
Idę.
Na jadalnię szybciej, no!
No już idę.
Grubasie, szybciej. Ej, no jadalnię, no.
O, klówcia zjem.
Nie, nie zabijamy krówci. Ona jest do mleka.
A gdzie mleko? O, mleko. Wezmę sobie. O, i jeszcze.
O, Paweł. Napij się mleczka, zjedz sobie hamburgera i idziemy.
Am, nom, nom.
Bo mnie to...
Już.
Dobra.
Idziemy.
A tu musisz to tam zostawić. Musisz to tam zostawić, więc tam idź.
Dobra.
Ej, Jacek, jest nowa mapka ze statkiem.
Zostawiłem.
No dobra, chodź.
Poczekaj.
Teraz idziemy się wykąpać.
Idę.
Pokażę ci, jak się kąpię. Tak. Kucasz. I się tutaj wykąpiesz, proszę. Ja na chwilę idę do o co mu chodzi, dobra? Dobra, jestem. Co ty we mnie machasz kijem? Ty masz iść tam. Ja idę na chwilę do dyrektora. Albo wiem, idziesz ze mną do dyrektora. Poczekam tu na ciebie, kiedy skończysz. Widzę, że masz złe zamiary. Wydostać się stąd. Ej, no wracaj tu.
Ale ja tylko się myję.
Czy ty masz głowę? Czemu ty jesteś...
No u góry mamy.
Byłeś niebieski. Chodź, idziemy, chodź. Idziemy do dyrektora.
Idę.
Gdzie ty jesteś? Szybciej.
Gdzie ty? A dyrektor.
Siadaj tutaj.
Bum.
Nie bij go!
Gdzie siadać?
No nie bij. Panie dyrektorze, on okradł dom.
Wcale, że nie.
Okradł dom staruszki.
Wcale, że nie.
Co pan na to powie?
Wcale, że nie. Ty, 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 zły.
Co pan na to powie? No, powinien dostać twoją łopatę, którą dostałeś. Dobra, ja się tutaj na chwilę pohandluję. Ej, czy ty go uderzyłeś?
Nie.
Paweł.
Ale to nie ja.
Paweł.
Co?
Zniszczyłeś dom.
Co?
Dobra.
Zostałem wzięte.
No, będziemy kończyć ten odcinek powoli. Dyrektor jest bardzo zły. Będziemy kończyć. Do widzenia. Pa do następnego odcinka.
Bulu, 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 bulu.
Pa!